Alleluja, Wyszków, siedemnasta trzydzieści, kolejna środa, trzydziestego sierpnia, przedostatni dzień e, wakacji i kochani, jest to wielka radość, że możemy po raz kolejny tutaj przyjść, po raz kolejny głosić Jezusa Chrystusa. I na samym wstępie chcemy oddać chwałę Panu i podziękować Mu za tą pogodę. Dzisiaj cały dzień pada. E, na samym początku dnia były takie ulewy, że ulice pozalewało w Wyszkowie, w Warszawie i na pewno w większych częściach Polski, ale ja miałem pokój na sercu i bracia i siostry również, że tutaj dzisiaj o tej godzinie, co my wychodzimy, nie będzie padało i Pan jest tak dobry, kochani, że możemy wyjść do was bez parasola i możemy, kochani, głosić i dzielić się prawdą Ewangelii. To jest, kochani, wielka radość i aż serce wyrywa się z klatki piersiowej, że to, co otrzymaliśmy od Pana, to, co otrzymaliśmy od naszego Króla, chcemy przekazać wam. Chcemy to poselstwo, które Bóg włożył w nasze serce, posyłać dalej. Chcemy świecić tą światłością Chrystusa, którą, którą On wlał w nas, poprzez to, że zaufaliśmy Mu w stu procentach. Poprzez to, że położyliśmy pełną ufność i pełne zaufanie w Nim. Bo jak mówi e, apostoł Piotr w Dziejach Apostolskich, nie ma w nikim innym zbawienia, bo nie jest dane ludziom żadne imię pod niebem, przez które moglibyśmy być zbawieni. A tym imieniem jest Jezus Chrystus. Tylko w Nim, kochani, mamy ratunek, tylko w Nim mamy bezpieczeństwo, tylko w Nim mamy prawdziwy pokój. I na samym początku, kochani, chciałbym podziękować. Podziękować tutaj wszystkim osobom, które, w których Bóg włożył pragnienie, aby, aby przychodzić tutaj co środa. Braciom i siostrom ze społeczności chrześcijańskiej Wyszkowej i, i wszystkim tym, którzy modlą się i w duchu są z nami. Czy to na łączeniu na internecie, czy tutaj z Wyszkowa i okolic, którzy dzisiaj nie mogli być z nami fizycznie, ale trwają w modlitwach i cały czas są z nami w jednym duchu, kochani. Chwała Jezusowi Chrystusowi, bo On łączy Twój Kościół i wiemy, kochani, że nie jesteśmy sami, bo mamy siebie nawzajem, ale przede wszystkim mamy Boga w sercu. I to jest, kochani, coś najpiękniejszego. I chciałbym, kochani, dzisiaj powiedzieć wam coś, co wczoraj, przedwczoraj, gdy czytałem Boże Słowo, gdy studiowałem Pismo Święte, Pan pokazywał mi bardzo często w bardzo wielu miejscach Ewangelii. W wszystkich czterech Ewangeliach, tak samo i w listach apostolskich, cały czas jest motyw tego, że ludzie, którzy słyszeli to, co głosił Jezus, zostawiali wszystko i szli za Nim. Gdy Jezus wybierał swoich uczniów, Andrzeja, Piotra, gdy wybierał Jana, Jakuba i pozostałych, powiedział: pójdź za mną. A oni zostawiali wszystko, czym się aktualnie zajmowali i szli za Nim. I zobaczcie, że to nie jest tylko, e, gdy był wybór apostołów. Również gdy Jezus chodził, szły za Nim liczne tłumy. Jezus powiedział, że jeżeli chcesz pójść za mną, zaprzyj się samego siebie i weź swój krzyż i mnie naśladuj. Kochani, co to znaczy pójść za Chrystusem? Co to znaczy pójść za dawcą życia, za światłem? To znaczy nieustannie kroczyć tam, gdzie Pan idzie. Bo my mamy pasterza. Naszym pasterzem jest Jezus Chrystus. Każdy z nas jest barankiem, który zagubił się w swoim życiu. Ale dobry pasterz dba o swoją trzodę. W jednej z przypowieści Pana Jezusa w Ewangelii Łukasza Pan Jezus mówi, że gdy dziewięćdziesiąt dziewięć owiec jest bezpiecznych, ale jedna owieczka się zagubi, to pozostawia te, które są bezpieczne w pastwisku i idzie szukać tej zaginionej. I jak ją znajdzie, bierze je w swoje ramiona i przynosi tam, gdzie chce, żeby ona była. W miejscu bezpieczeństwa, w miejscu odpoczynku, w miejscu radości. I tak, kochani, dzieje się z każdą osobą, która zagubiła się, nie zna drogi do domu, ale zawoła z serca, powie: Panie, ratuj, Panie, pomóż, Panie, przemień moje życie. Każdy z nas znajduje się w miejscu, w różnym miejscu w swoim życiu. Podejmowaliśmy lub podejmujemy różne decyzje w swoim życiu. Raz te, te decyzje są lepsze, raz one są gorsze. Ale pamiętajcie, że jakąkolwiek decyzję byśmy nie podjęli, jeżeli ona nie jest ugruntowana na Chrystusie, to wówczas jest duże prawdopodobieństwo, wręcz pewność, że prędzej czy później pójdziemy za pożądliwością ciała i upadniemy, ponieważ będziemy kierowali się w ciemności, ponieważ prawdziwą światłością jest Chrystus. Bez Niego chodzimy jak dzieci we mgle, w ciemności. Ale gdy Jezus zagości w naszym życiu, gdy położymy pełną ufność w Nim, to światłość, prawdziwa światłość, która oświetla każdego człowieka, zamieszka w nas i będzie rozświetlała nasze drogi. Będziemy wreszcie rozumieli, będziemy widzieli to, co Pan dla nas zamierzył i będziemy mogli wypełniać wolę Boga dla naszego życia.
Bo Bóg każdego z nas zna po imieniu i woła nas. Woła ciebie, woła każdego. Ale pytanie, czy my, czy ludzie słysząc ten głos, rozpoznają, że to jest głos kochającego Ojca i pójdą za tym głosem. Bóg woła każdego dnia. Gdy budzisz się, to jest kolejny dzień, abyś mógł słuchać, jak Ojciec woła za tobą. Jeżeli jeszcze nie, nie uwierzyłeś w Niego, jeżeli jeszcze nie zaufałeś Jemu, jeżeli jeszcze nie położyłeś pełną ufność w doskonałej ofierze, jaką złożył na krzyżu za ciebie Jezus Chrystus, to każdy dzień jest momentem, w którym ty możesz zawołać: tak, Jezu, pomóż. Tak, Jezu, oddaję Ci całe moje życie. Stań się całym moim życiem. Prowadź mnie w tym życiu, bo to już nie chcę, żeby to było moje życie, ale żeby to było Twoje, Panie, życie we mnie. I jeżeli tak zawołasz z serca, to Jezus odpowie. To przyjdzie razem z Ojcem i w duchu w Tobie zamieszka. I kochani, to jest niesamowity, niesamowita radość, że taką obietnicę dał nam sam Bóg. Król królów i Pan panów, od którego wszystko pochodzi. On zna każdego z nas po imieniu. On umiłował nas, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. I umarł za nas, oddając swoje życie, abyśmy my wreszcie mogli zacząć żyć. Jeżeli wydaje ci się, że ty żyjesz tutaj na ziemi bez Boga, to tak naprawdę jesteś martwy. Tak naprawdę nie żyjesz, tylko wegetujesz tutaj i to jest tylko tutaj twoje jedyne życie. Bez perspektyw na życie wieczne. Bo życie wieczne jest tylko i wyłącznie wtedy, kiedy znasz tego, który jest wiecznością. Który, kiedy znasz dawcę życia, który, który ten, który żyje, który zmartwychwstał i żyje, mieszka w twoim sercu. I wówczas ty masz pewność tego, że życie jest w tobie. I ty, gdy skończysz tutaj swój ziemski bieg, gdy skończysz swoją ziemską wędrówkę, to spotkasz się twarzą w twarz z tym, który cię umiłował, który cię kocha i który zrobił wszystko, aby ciebie odkupić. To jest, kochani, piękne, że w Ewangelii Jana w trzecim rozdziale, w bardzo znanym wszystkim wersecie, Pan Jezus mówi, Jan mówi takie słowa, że tak jak został wywyższony wąż na palu w Starym Przymierzu, który symbolizował grzech Izraela i pokazywał węże, które zabijały Izraela, tak został wywyższony Syn Człowieczy, który symbolizował tutaj grzech, który wziął na siebie. Abyśmy my, gdy spojrzymy na Niego z wiarą, z wiarą, którą On wkłada w nasze serce i odpowiemy: Panie, tak, przyjdź, Panie, tak, przemień mnie, Panie, tak, króluj w moim życiu i bądź Panem tego życia, to wówczas zaczynamy naprawdę żyć. Bo tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy. W innym tłumaczeniu jest każdy, kto w Niego również spojrzy. Z wiarą oczywiście, z ufnością, będzie miał życie wieczne.
I dalej czytamy tam słowa, że nie posłał Bóg swojego Syna na świat, aby sądził świat, ale aby świat był przez Niego zbawiony. Musimy zrozumieć, kochani, że krzyż nie pokazuje nam naszej beznadziejności. Nie pokazuje nam naszej grzeszności, ale pokazuje nam naszą wartość, którą Jezus widział od samego początku, dlatego poszedł na krzyż, aby nas odkupić, aby nas wyzwolić. To, co nas zabijało, Jezus wziął na siebie i umarł, abyśmy my mogli naprawdę żyć. Jezus był odłączony od Ojca w momencie śmierci na krzyżu, gdy stał się grzechem. Dlaczego? Dlatego, żebyśmy my mogli być połączeni z Nim na wieki. I to jest, kochani, piękne, bo w drugim liście do Koryntian, w piątym rozdziale są niesamowite słowa, które brzmią następująco. Bóg mówi, że ten, który nie znał grzechu, czyli mowa jest o Jezusie, bo Jezus nigdy nie zgrzeszył. Ten, który nie znał grzechu, za nas stał się grzechem, abyśmy my w Nim stali się Bożą sprawiedliwością. Nie jesteś w stanie być sprawiedliwy przed Bogiem. Nie jesteś w stanie stanąć twarzą w twarz przed Bogiem w swojej własnej sprawiedliwości, bo jej nie masz. Nie masz, bo jeżeli raz przynajmniej w życiu zgrzeszyłeś, stałeś się niewolnikiem grzechu. Stałeś się niewolnikiem, który sam nie może uwolnić się od tego grzechu, od tej niewoli. Niewolnik sam nie może odzyskać wolności, chyba że zostanie wykupiony, że zostanie za niego zapłacona cena i przechodzi z jednego właściciela do drugiego właściciela. I tak się dzieje z każdym, który przyjął ofiarę Jezusa Chrystusa, który zrozumiał, że najwyższa możliwa cena została zapłacona za niego na krzyżu. Że on jest bezwartościową, że on jest już tak wartościową osobą, że nie ma już ceny, za którą mógłby być wykupiony z powrotem. Jezus zapłacił najwyższą cenę. Nie można tej ceny przebić. Jeżeli jesteś pod krwią Chrystusa, jeżeli zawierzyłeś całe swoje życie Jemu, to zaczynasz wreszcie patrzeć oczami miłości na świat, który cię otacza. Dlaczego? Ponieważ masz nowe serce. Nie twoje serce kamienne, o którym mówi Biblia w bardzo wielu miejscach, że mamy serce kamienne, serce samolubne, serce, które jest skoncentrowane na sobie, które chce żyć kosztem innych, a nie żyć dla innych. Ale Bóg to serce kamienne przemienia w serce mięsiste, w serce, które kocha. Bo tym, kim jest Bóg, a Bóg jest miłością, Bóg chce, abyśmy my byli tutaj na tej, na tej ziemi. Niesamowite słowa mówi apostoł e, Jan. Mówi, że To, kim On jest, my jesteśmy na tym świecie. Pytanie, czy my wiemy, kim On jest. Bo jeżeli nie wiemy, kim On jest, to my nie możemy wiedzieć, kim my mamy być na świecie. A my mamy być miłością, bo Jezus jest miłością, Bóg jest miłością. I kochani, to jest pragnienie naszego serca, każdego z nas, który tutaj przychodzi co tydzień. I osób, które trwają w modlitwę za tą ewangelizację, za to, że żeby Boże Słowo się roznosiło, jak miła woń, to jest to, aby ludzkie serca Bóg przemieniał w te serca mięsiste. Aby ludzie zobaczyli swoją wartość, które, którą Bóg ma, którą Bóg widzi. Nie to, czego oni doświadczają na ziemi, ale to, co Bóg dla nich zaplanował od samego początku. Bóg zna każdego po imieniu i zaplanował życie dla każdego w dobrobycie, w, w radości, w pokoju, ale z Nim. Mimo że świat będzie nam mówił i będzie nam rzucał kłody pod nogi. I tak będzie się działo. Ale to nie będzie zmieniało tego, kim jesteśmy w Bogu, bo my w Nim staliśmy się Bożą sprawiedliwością. My w Nim chcemy świecić światłością, którą jest Chrystus. My w Nim, czyli w Jezusie Chrystusie, chcemy być solą dla tej ziemi, która daje smak zepsutej ziemi, która zmierza ku upadkowi. Jeżeli w swoim życiu, przyjacielu lub przyjaciółko, zmagasz się z wieloma problemami, jeżeli w swoim życiu doświadczasz różnych uzależnień, jeżeli w swoim życiu zaczynasz rozumieć, że nie widzisz sensu, dlaczego tutaj na ziemi jesteś, pamiętaj, że w oczach Boga jesteś wartościowy. Ale dlaczego czasami tak się czujesz, że sam do końca nie znasz swojej wartości? Jeżeli nie wiesz, jak cenny jesteś, nigdy nie będziesz mógł przynosić owoców, które Bóg dla ciebie zaplanował, ponieważ ty sam będziesz z góry uważał siebie za mało znaczącego. Ale jeżeli oddasz swoje życie Chrystusowi, jeżeli w sercu zawołasz do Niego o ratunek i zrozumiesz swój grzech, że ty sam z niego się nie uwolnisz, to wówczas Jezus przyjdzie i jak dobry lekarz uzdrowi twoje serce, uzdrowi ciebie i usynowi cię, że staniesz się Synem Bożym. Otrzymasz Bożego Ducha do swojego serca i będziesz wreszcie mógł w tym życiu obfitować w tym, co Bóg dla ciebie zamierzył. Spojrzysz na osoby, które w jakiś sposób się zraniły w miłości. Będziesz rozumiał, co to jest przebaczenie. Dlaczego? Ponieważ będziesz wiedział, jak wiele tobie przebaczono. Będziesz wiedział, jak, ile Bóg zapłacił za ciebie, gdy byłeś jeszcze grzesznikiem. Codziennie, jak sobie przypominam te słowa zapisane w liście do Rzymian, to moje serce aż raduje się, bo tam apostoł Paweł mówi takie słowa. W tym objawiła się Boża miłość ku nam. Czyli zobaczcie, Boża miłość objawiła się ku nam w czym? W tym, że gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł.
Gdy byliśmy jeszcze grzesznikami, Chrystus za nas umarł. I to jest, kochani, objawienie Bożej miłości, bo każdy z nas nie mógł zrobić nic, aby na tą Bożą miłość zapracować. Ale Bóg pragnie, abyśmy my wreszcie mogli z tej miłości korzystać, abyśmy mogli w tej miłości trwać. I przede wszystkim, abyśmy mogli tą miłość, tą miłość doświadczać każdego dnia. Dlatego, kochani, wychodzimy tutaj do was co tydzień, aby mówić wam, że nie jesteście sami, bo Bóg jest zawsze przy nas i pragnie być w was. Pragnie, aby Jego Królestwo mieszkało w was. Ponieważ każdy, który się zrodzi z Bożego Ducha, którego Bóg wyciągnie, wyrwie z ciemności swojego życia, wyrwie z grzechu, z niewoli, w której tkwił, w Jego sprawiedliwość, świętość i w Jego wolność, którą mamy w Jezusie, staje się nowym stworzeniem. Wszystko stare przeminęło, jak mówi apostoł Paweł, a wszystko stało się nowe. Nie definiuj siebie przez to, jak kiedyś żyłeś, co ciebie w życiu spotkało i czego doświadczyłeś od ludzi. Ale zacznij definiować swoje życie przez to, co Jezus zrobił dla ciebie na krzyżu. Zacznij patrzeć na siebie jak na osobę, która została wyrwana ze starego życia i przeprowadzona do nowego. Jeżeli Nikodem, gdy rozmawia z Panem Jezusem w Ewangelii Jana w trzecim rozdziale, dowiaduje się, że trzeba się na nowo narodzić, aby ujrzeć Boże Królestwo. Co to znaczy na nowo się narodzić? Żeby coś się na nowo narodziło, najpierw musi umrzeć. Twoja stara natura, twój stary umysł, twoje stare życie i wszystko to, czym byłeś, bez Chrystusa ma umrzeć. Masz uważać siebie za martwego dla grzechu i dla tego, co ciebie spotkało kiedyś, ale być żyjącym dla Chrystusa. Bo skoro się nowo narodziłeś i Bóg cię zrodził do nowego życia, to masz, to dał ci całkowicie nowe życie. Życie, które jest radością, życie, które jest pokojem. I w tym życiu ludzie, którzy są nowonarodzeni, są nowym stworzeniem, pragną dzielić się z innymi tym, co sami otrzymali. Dlatego tutaj wychodzimy co tydzień, aby mówić wam, kochani, i dzielić się z wami tym, co my otrzymaliśmy od Boga. Tym nowym sercem, tym umysłem, które jest zakochane w Chrystusie, które chce każdego dnia poznawać Go jeszcze bardziej. A jak możemy to, kochani, robić? Poprzez to, że będziemy czytali Jego Słowo. Poprzez to, że Bóg będzie w naszych sercach, w naszym umyśle, w naszym życiu zawsze na pierwszym miejscu. Bo jeżeli Bóg będzie na pierwszym miejscu, wszystko inne będzie na miejscach odpowiednich.
Jeżeli na Bogu będziemy opierać swoje małżeństwo, swoje relacje w pracy, relacje w rodzinie, relacje w znajomych i wszystko inne na Bogu, to wówczas wszystko inne będzie podporządkowane źródle życia i miłości, którą jest Bóg. I nie będziemy wtedy patrzyli oczami cielesnymi, tymi z tego świata, ale będziemy patrzyli oczami, które Bóg włożył w nas. I wówczas zobaczymy wartość drugiego człowieka, który jest obok nas. Zrozumiemy, że drugi człowiek, który nie zna jeszcze Boga, żyje w ciemności. Tak jak my kiedyś żyliśmy w ciemności. Dlatego, kochani, boli mnie serce i serce moich braci i sióstr, gdy widzimy ludzi, którzy zmagają się w swoim życiu i próbują na własnych siłach i własnymi staraniami przemienić to życie. Kochani, nie jesteście w stanie tego zrobić. Ilekroć będziecie próbowali sami coś zrobić w swoim życiu i je zmienić, tylekroć upadki wasze będą powodowały jeszcze większy ból. Ponieważ będziecie sobie coś obiecywać, a żyjąc w ciele i spełniając pożądliwości waszego ciała, będziecie nieustannie zawodzili. I przychodzi potępienie, przychodzi złość, frustracja, beznadzieja, że ja jestem nic nie wart, moje słowo się nic nie liczy, bo ja coś obiecałem, a tego nie dotrzymałem. Jezus mówi, nie obiecujcie, ani na niebo nie przysięgajcie, ani na ziemię nie przysięgajcie. Tak? Dlaczego? Bo trwajcie we mnie cały czas. Bo ja jestem źródłem życia, mówi Jezus. Ja jestem światłością świata. Jezus powiedział, że ja jestem drogą. Nie ma dwóch dróg. Jezus mówi, że jest jedna droga, wąska i jedna brama, która prowadzi do zbawienia, a mało osób ją znajduje. Jezus jest życiem. Życiem prawdziwym, nie takim, jak ci mówi świat, telewizja i inni ludzie. Żyj jak chcesz, żyj swoim życiem. Nie. Żyj życiem Bożym w sobie, bo Jezus jest prawdziwym życiem. Jezus mówi, że ja jestem kim? Ja jestem prawdą. Otwórzcie jakikolwiek teraz program w telewizji. Rozmawiajcie z różnymi ludźmi. Każdy wam powie, ja znam prawdę. Nie, ja znam prawdę. Prawda jest tu, prawda jest tam. Nie, prawdą jest Chrystus. Powiedział, że idźcie za mną i trwajcie w moim słowie, a poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Żeby poznać prawdę, trzeba trwać w słowie Jezusa Chrystusa. Trzeba trwać w tym, co On nam zostawił. Wtedy poznajesz prawdę. Jezus powiedział, że jest światłością. I zobaczcie, że przez chwilę cieszymy się, jak jest ciemno, a włączymy jakąś lampkę, włączymy jakąś żarówkę, włączymy jakąś latarkę. Jak jest dzień, radujemy się, bo widzimy słońce. Jak jest pochmurno i nie ma słońca, to wiadomo, że nie jest tak fajnie jak jasno, cieplutko, jak piękne słońce świeci. Ale my mamy prawdziwą światłość, którą jest Chrystus. I On w nas jest każdego dnia. Bo On powiedział, ja jestem światłością świata. Prawdziwa światłość przyszła na świat. Tą światłością jest Chrystus.
Zobaczcie, Jezus jest drogą, Jezus jest prawdą, Jezus jest życiem, Jezus jest światłością, Jezus jest pokojem. Prawdziwym pokojem, który jest tylko w Nim. Ile z nas, pewnie każdy, pragnie żyć w pokoju. W pokoju między swoimi rodzinami, w pokoju w pracy, między narodami, żeby był pokój. Każdy dąży do pokoju. Ale żeby żyć w prawdziwym pokoju swojego serca i nawet w sytuacji ciężkiej, która jest wokół nas, czy to będzie wojna, czy będzie problemy w pracy, finansowe, w rodzinie, jakikolwiek ogień i góra wyrośnie w naszym życiu, ty możesz żyć w pokoju, w pokoju serca. Dlaczego? Ponieważ źródło pokoju, książę pokoju, o czym mówi prorok Izajasz, mieszka w tobie. I to jest, kochani, wartość, która jest niezmienna. Jest niezachwialna, kochani. I można by wymieniać, bo Jezus mówi o sobie bardzo wiele różnych słów. Ja jestem krzewem winnym. Krzew winny rodzi latorośle. I każdy, który uwierzy, który przyjmie Chrystusa, jest podłączony do krzewu winnego. I może rodzić naprawdę dobre owoce. Jeżeli jesteś odłączony od krzewu winnego, usychasz. Nie ma w tobie życia, ponieważ jesteś odłączony od korzenia. A Jezus jest krzewem winnym. I to bardzo ważne, już na sam koniec, kochani, Jezus to dokończa swoją myśl, mówiąc, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. I mówi bardzo ważne słowa. Nikt, zwróćcie uwagę, nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Nie ma drogi do Ojca inaczej, jak przez Jezusa Chrystusa. Jeżeli ktoś ci będzie mówił, że cię zaprowadzi do Boga, jak ktoś ci będzie mówił, że On cię zaprowadzi do Ojca, nie wierz go, bo Jezus powiedział, że nie ma innej drogi. Ja jestem drogą. Przyjdź do Jezusa, a On cię zaprowadzi. Przyjdź do Jezusa i tak jak On powiedział w księdze, w Ewangelii Jana w piętnastym rozdziale, w dziesiątym, przepraszam, powiedział, ja jestem bramą dla owiec. Kto przeze mnie wejdzie, wejdzie i wyjdzie, znajdzie pastwisko. Tylko możemy wejść na pastwisko Ojca, przechodząc przez Jezusa, czyli przez Jego rozdarte ciało na krzyżu. Tylko i wyłącznie. I podsumowując już na koniec i kończąc to, że mogłem się z wami dzisiaj podzielić, w liście do Tymoteusza podają bardzo ważne słowa, które są jakby e, kontynuacją myśli Pana Jezusa, tym, że jest jedyną drogą do Ojca. Bo tam czytamy, że jeden jest bowiem Bóg i jeden pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus.
Jeden pośrednik, kochani. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przez Jezusa. I jedynym pośrednikiem, to jest do Ojca, jest Jezus Chrystus. Nie pozwól się sobie wyrwać tej prawdy, która jest zawarta w Bożym Słowie. Nie pozwól wyrwać sobie tej prawdy, która mówi o tym, że w Jezusie mamy wszystko. Bo w Nim mamy radość, w Nim mamy pokój, w Nim mamy pełnię odkupienia i pełen odpoczynek. Kochani, błogosławimy Was serdecznie, dziękujemy, że mogliśmy tutaj z Wami podzielić się słowem. I teraz jak zawsze co tydzień zapraszamy Was serdecznie wszystkich chętnych na ciepłą zupkę pomidorową z makaronem, na ciepłą herbatkę, bo dzisiaj jest chłodniej, to nie mamy zimnej herbatki, tylko ciepłą. E, ale przede wszystkim zapraszamy Was po to, abyśmy mogli się z Wami pomodlić. Abyśmy mogli o Was się pomodlić, jeżeli macie jakiś problem, chcielibyście z czymś porozmawiać. E, jeżeli chcecie wspólnie z nami trwać w modlitwie do naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Abyście chcieli, kochani, również porozmawiać, mielibyście jakieś pytania, coś Was nurtuje w Piśmie Świętym, również, kochani, zachęcamy Was z całego serca. Jesteśmy tutaj dla Was, aby dzielić się z Wami tym, co sami otrzymaliśmy. Miłością, pokojem i tym, kim jest Chrystus. A On jest wszystkim dla nas i chcemy właśnie Chrystusem z Wami się dzielić. Jeżeli nie macie Biblii, jeżeli nie macie Bożego Słowa w domu, to również mamy Biblię. Możecie przyjść za darmo, za nic nie płacimy, kochani, wziąć Boże Słowo, abyście mogli je mieć w domu i nie tylko je mieć, ale je czytać. Abyście mogli w nim wzrastać. Abyście mogli poznawać Boga jeszcze bardziej przez to, co On nam zostawił. Kochani, dziękuję Wam serdecznie, błogosławię Was w potężnym imieniu Jezusa Chrystusa i zapraszamy Was wszystkich bardzo serdecznie na zupkę i na ciepłą herbatę. Niech Was, kochani, wszystkich Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.